Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Tematem dzisiejszego filmu jest styropian elewacyjny, jaki zakupiliśmy do naszego domu. Tu jak widać za mną jesteśmy w salonie, także udało się go tutaj na razie pomieścić. Na razie zakupiliśmy sobie, powiedzmy tak na styk, może troszeczkę mniej tego styropianu. No mam nadzieję, że wystarczy. Jeżeli tam braknie, to braknie tam może kilka paczek. Więc tutaj zakupowaliśmy na miejscu, w pobliskim składzie, w sumie wyszło nam najkorzystniej cenowo, dlatego zdecydowaliśmy się kupić. No i też wiadomo, jest ten komfort, że właśnie jak nam tutaj coś braknie, to nie ma żadnego problemu, żeby domówić i po prostu szybko nam to dowiozą, bo też trochę mają zawsze na stanie. Wiadomo, takich dużych ilości to nie, ale tam jeżeli coś, kilka paczek nam braknie, to nie będzie problemu, żeby po prostu dokupić. Dobrze, przejdźmy do sedna. Tak jak widzicie, tutaj mamy styropian, grubość 20 cm. To jest dokładnie EPS 70 fasada, grubość 20 cm. No, on takie ma te plamki trochę też grafitowe. Jest to styropian w zasadzie biały, o współczynniku przenikania ciepła 0,038. Tutaj może będzie widać. Już styropian od tego producenta kupowaliśmy na posadzki, także tylko że po prostu był wiadomo EPS 100, także styropian dobry, w miarę równy. Wymiary płyt metr na pół metra oczywiście. W jednej takiej paczce mieści się 3 płyty. No wiadomo, jest to gruby styropian, także tylko tutaj mieszczą się 3 płyty. To jest właśnie jedna paczka. Jeżeli chodzi o ilość w sumie metrów kwadratowych na naszym domu, to wychodzi około 190 niecałe. My zakupiliśmy w sumie tutaj 180 metrów kwadratowych, to jest równe 120 paczek styropianu. Jedna paczka ma 0,3 metra sześciennego i z tego wychodzi w sumie 36 równe 36 metrów sześciennych, tak? Jeżeli chodzi o cenę, to najlepiej zwracać właśnie uwagę na metry sześcienne lub też metry kwadratowe, tylko wiadomo, metr kwadratowy styropianu grubości 20 cm jest droższy niż tam 18, 15. No to wiadomo, myślę po prostu, bo materiał jest grubszy, nie? Jest tego więcej.
jakby materiału i stąd cena za metr kwadratowy jest wyższa. Dlatego też warto zwracać uwagę na cenę za metr sześcienny. W naszym przypadku za metr sześcienny wyszło nas 216 zł razy 36 i to wychodzi nam 7776 zł za ten cały styropian. Natomiast jeżeli chodzi o cenę za metr kwadratowy takiego styropianu, to wyszło nas to 43 zł 20 groszy. No i razy 180 metrów kwadratowych wychodzi nam te właśnie 7776 zł. Także za metr sześcienny 216 zł, a za metr kwadratowy 43,20. Myślę, że to dobra cena, 216 zł za kubik, czyli za metr sześcienny, tak. Były też droższe, były tańsze, wiadomo, tam grafitowy styropian też braliśmy pod uwagę, rozglądaliśmy się za nim, ale styropian grafitowy troszkę wychodził drożej i też no, ma lepszy współczynnik, tam było 0,032, ale też no wiadomo, ma swoje plusy i minusy ten styropian. I co? No, zdecydowaliśmy się na taki po prostu i myślę, że będzie w porządku. Już za niedługo właśnie mamy zamiar zacząć zabierać się za elewację. Także mam nadzieję, że uda nam się coś nagrać na kanale i wrzucić. <laughs> Na razie też robiliśmy inne prace. Tutaj też będą za niedługo, mam nadzieję, materiały. To zobaczycie, co tam udało nam się zrobić, jakie są postępy. Na razie troszkę mieliśmy przestój w nagrywaniu, ale postaramy się to, że tak powiem, nadrobić. Dobrze, to już na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału. Śledźcie nas na bieżąco, dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się film podobał. I do następnego. Trzymajcie się. Cześć!